Hej, dzień dobry moi drodzy, witam was ponownie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Elden Ring Czarodziejem. Trzeba przyznać, że w końcu nasza postać jakoś ładnie wygląda w tym ekwipunku i całkiem nieźle się to wszystko komponuje, ale to nie jest istotne. Najistotniejsze jest to właśnie, że mamy tutaj nie że mgłę jak w prawdziwym świecie, <laughs> praktycznie, to jeszcze niesamowity ziąb, ponieważ rozpoczynamy eksplorację uświęconej Śnieżnej Doliny, czyli lokacji przejściowej, która nas doprowadzi do właśnie tej właściwej, ukrytej lokacji tutaj pod tą wielką chmurą. Ehm, na mapie przynajmniej. Także no, mam nadzieję, że jakoś sobie tutaj poradzę, słuchajcie, z tym. Nie pamiętam tego miejsca jakoś tak fantastycznie. Znaczy, wiecie dlaczego? Dlatego, że ciężko jest to spamiętać, skoro tutaj nic prawie nie ma. Po prostu będziemy się kierować główną ścieżką, jaką tutaj mamy, aby e, dostać się do mapy. No i to będzie jak najbardziej już e, duża wskazówka. O, jest punkt łaski. Bardzo fajnie. Pierwszy zresztą. Jaki mamy na naszej drodze już tutaj? Tak samo jak na przykład mamy, wiecie, otwarty świat w Elden Ring, no to go kojarzę. Pamiętam też lokacje doskonale takie jak, nie wiem, zamek Burzowego Całunu i generalnie lokacje, które, nie wiem, karyjską na przykład posiadłość, które się jakoś wyróżniają, ale na przykład to jakby, o, tu był też ten wilk właśnie, w którym miejscu znajdują się jakie poboczne lokacje, jakie katakumby, co tam takiego się czai, no to już dla mnie trochę jest problematyczne, no bo tam wszystko wygląda tak samo, nie? Tekstury i tak dalej, no. Nie jest to coś jakiegoś tam niesamowitego. O kurde. Myślałem, że pojedynczego wilka miałem namierzonego, a tu proszę, jaka niefajna niespodzianka. Uuu, ładnie, razem padli. Super synchro. <laughs> Z tamtej strony bardziej te wilki dobiegają, a my lecimy tędy. Chociaż nie mogę wejść w mapę, co oznacza, że no właśnie, jestem tutaj niestety zauważony już. Kurde. Nie możemy zaskoczyć. Ale tak mogę to anulować. Sprintem, okej. Tu jest punkt, gdzie będzie mapa. Oczywiście po drodze nas zaatakują jeszcze te wilki. Oj, nie tylko. Nie tylko wilki, bo też i te cholerne kule elektryczne nas musiały zaobserwować. Przydałaby się nieco większa widoczność. O kurde. Właśnie takich sytuacji tutaj zaraz nie było. Hmm, jest kolejny punkt łaski. Całkiem sprawnie to idzie jak na razie. Fajnie. A wiecie co, siądźmy sobie. Dla pewności.
W sumie jesteśmy niesamowicie blisko miejsca, w którym będziemy mieli do pokonania dwie nocne kawalerie. To po pierwsze. A po drugie, możemy z tej lokacji wreszcie dostać się do Pana Krwi, o którym wam tyle już opowiadałem i na którego bardzo czekam, nie ukrywam, więc e, moglibyśmy spróbować tego nawet, e, poszukać tego przejścia w tym odcinku. Myślę, że to byłoby fajne. Myślę, że to jest jakiś skarb z daleka. Cześć, wilczku. Sporo ich tu. Nawet tak luźno biegających. Uświęcona ziemia. No i chodźmy sobie teraz tu, aby spróbować jakoś sprowokować tę nocną kawalerię do walki <laughs> ze mną. To by można było jeszcze obczaić. Tu będzie trzeba podjechać, to będzie dość długa eksploracja. A gdzieś tutaj właśnie będzie przejście do Pana Krwi. O, gdzieś tutaj. Albo tu. No generalnie tamte zakątki. A kilka aktywności pobocznych tutaj jeszcze będzie do zrobienia. Nie pamiętam, czy, to, czy te nocne kawalerie nie były wyjątkiem. No dobra, możemy to ogarnąć jeszcze. Że one się pojawiały również za dnia w tej aurze, ale chyba nie były. Dobra, no ja wiem, nocna kawaleria, hehe, więc oczywiste, że musi być w nocy. No, czasami są wyjątki, nie? <laughs> Ale to nie było tak, to nie wiem czemu tak pomyślałem o tym. Garniemy sobie tych yeti jakby <laughs> naszych. No są bezradni, nie? To nie jest satysfakcjonujące zabijanie. Ale jest to bardzo skuteczne, co by nie mówić. Oni są banalni dla maga i jakiegokolwiek wojownika, który posługuje się, nie wiem, łukiem na przykład. No generalnie walka na dystans to jest niesamowita przewaga. Zobaczcie, dwa trafienia i on leży. Coś pięknego. Jak sprawnie działa to zaklęcie na nich. A nikt z tego konwoju w ogóle nie ogarnia, co się dzieje, żeby było najśmieszniej jeszcze. Idealnie pod miecz. Dobra, czyli ogarniemy sobie najpierw was, a potem zawalczymy z kawaleriami. Myślę, że tak będzie spoko. Tam w tle taki dość mocny przeciwnik łazi. Zaraz się będziemy mogli rozprawić z nim. To jest ten. Giermek chyba, jak dobrze myślę. Aha, tak jest. No, w stolicy mi najbardziej za skórę zaszli w tym, w tym podejściu do gry, w tej serii.
To już jest drugi. Ustrzelimy go, póki nie wie, że ja tu jestem w ogóle. Ajajaj! Kurde! Dobra, takiej zagrywki się nie spodziewałem, to mu się udało, muszę przyznać. A, nie poradził sobie z tym zaklęciem najlepiej. Ci jacy zdezorientowani tak podchodzą i: ej stary, czemu nie żyjesz? Dobra, co to było w ogóle do zdobycia? Bo trochę trwało to wybijanie. Dynamiczny, zakrzywiony miecz, no czyli klasyka. W sensie nic przydatnego dla mnie, ale zobaczymy sobie chociaż jego opis, <laughs> żeby chociaż jakąkolwiek nagrodę z tego mieć, nie? Jak nie będę go używał, no to chociaż niech ta historia będzie jakąś nagrodą, powiedzmy, dla nas. Legendy mówią o mistrzu miecza, odzianym na niebiesko, jego zakrzywionym ostrzu, wzorowanym na płynącej wodzie. Silny atak wyzwala serię ciosów przypominających taniec, dając wgląd w świat legend. Cięcia z obrotu, ulubiona umiejętność zwinnych wojowników. A, czyli umiejętność, którą po prostu możemy mieć na wielu jeszcze innych broniach już zaobserwowaną przez ten cały czas, jak gramy w Elden Ring. Dobra, odczekajmy sobie do zmroku. W ogóle mm, najprawdopodobniej w ogóle, <laughs> przepraszam za w ogóle, w ogóle, ale rozkojarzyłem się trochę e, w pokoju. Wydaje mi się, że bardzo prawdopodobny jest taki scenariusz, że D L C do Elden Ring zostanie zapowiedziane na T G A, czyli tam The Grand Video Awards, tak jak e, przewidywałem, już wam mówiłem w jednym z odcinków, tak się teraz takie newsy zaczęły pojawiać już, e, więc e, mam nadzieję, że moje przewidywania będą słuszne <laughs> i, i faktycznie się doczekamy czegoś takiego. Nie wiem, czemu te punkty są tak rozświetlone, chyba tego nie było kiedyś, co? No nie wiem, może nie pamiętam. Ej, te gonią Skarabeusza. Okej. Okay. E, ale y, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że mm, no, to jest niedługo, bo w nocy z ósmego na dziewiątego li-, list-, grudnia, przepraszam, nie listopada, czyli za miesiąc, lekko ponad. Od pierwszej trzydzieści dziewiątego gru-, grudnia do czwartej nad ranem, czy czwartej trzydzieści nawet, ten event może potrwać. Także no jest to coś, słuchajcie, tylko dla hardkorowców, jeżeli ktoś chce wytrwać, bo to jest jeszcze z czwartku na piątek, co w ogóle jest przerażające. Nocna kawaleria C E P. Mhm. Czy to zawróci aż tak? No trochę próbowało, ale no nie było to najskuteczniejsze zaklęcie na świecie. Mam nadzieję, że ta druga kawaleria mnie nie zauważy. Kurde, wierzchowca trafiam. Kurde, ciągle wierzchowca trafiam. Nieszczęsnego.
O, to jest najlepsza sytuacja, jak obu trafiamy. <laughs> Tak jak na przykład i teraz. Pięknie. Kurde, aż przeskoczył mnie. No, jak tak na wprost stoi, to jest najlepiej. Kurde! Prawie na hita! Ja już wiedziałem, że oberwę, dlatego się <laughs> zacząłem drzeć wcześniej. Nie no, bez jaj, no. No to co obrażenia są w ogóle? Okej. Już mój pies zaczął szczekać z wrażenia. Dobrze, cała walka się odbywa niesamowicie blisko punktu łaski, ponieważ jak pomyślimy sobie o tym, że mamy do pokonania jeszcze jedną kawalerię, no to robi się niewesoło, nie? No, spadniesz z konika swojego? O, proszę. Będzie egzekucja. Ha! Kawaleria rozpieprzona, słuchajcie. No ale zostaje jeszcze jedna. Um, możemy zaryzykować i spróbować ją potraktować tak od razu nawet, bo tutaj one stanowią duet, jak widzicie. Nie dostaliśmy jeszcze żadnej nagrody za to i nie wiem, czy gdybyśmy odpoczęli, to czy ona by się nie zrespiła. Wolę nie ryzykować i się nie przekonywać o tym niefajnym aspekcie tej walki na własnej skórze. Szczerze mówiąc, aha, ona stanowi część konwoju. No to musimy z łuku sobie skorzystać. Puśćmy go od razu. Dobra, trafione. Giermkowie mnie nie zauważyli. No i od początku w jeźdźca trzeba celować i tyle. Znaczy źle nie wyszło z tą pierwszą kawalerią, ale no... Niepotrzebnie nawalałem w nią. O Boże. Dobrze, ona nie ma jakiejś, nie wiem, opcji zripostowania mnie. <laughs> Właśnie w tej sytuacji, kiedy mi się kończy stamina. To byłoby straszne. Naprawdę opłakane w skutkach. Bo co jak co, ale staminę to zbija genialnie ten boss. Ma niesamowity impact, <laughs> nie? Jezu, nie mogłem wstać nawet. Spamowałem rola. Nie! Kurde, jaki błąd! Szlak by to! No tak niewiele brakowało, nie? O mój Boże.
No i chyba będzie od początku walka z kawalerią. Tak obstawiam, ale te świecące elementy chyba były jednak, tak jak teraz myślę, wiecie? Wcześniej w grze. Chyba, chyba jednak były. Kurde bele. No dobra. Odpocznijmy do zmroku. No i spróbujmy, no, jakoś to jeszcze rozegrać. Powinny się zrespić już. Bez jaj. Do tych orbów nie będę nawet podjeżdżał, bo to się fatalnie skończy. Super jest to, że możemy jako mag naprawdę z niesamowitych odległości przyciągać sobie wrogów, jak na przykład właśnie tę kawalerię. Trochę tak jakbyśmy mieli normalny łuk, nie? No nie mówcie, że mi stanie na drodze. <laughs> Jezus Maria, serio. Gościu. Mhm. Nie no, zaklęcie jest beznadziejne. Znaczy jak trafi, to super, no. Ej, cep, okej, czyli walczymy znowu z tą samą kawalerią. Okej. Czyli się respi. Nie pamiętałem tego. No ale skoro stanowi duet, no to jest logiczne, nie? Widziałem, że poruszenie w tym konwoju jakoś się zrobiło, ale nie wiedzą skąd te ataki nadchodzą, bo tam chyba jakiś strzał poleciał niedaleko. Ten księżyc rani chyba, mam wrażenie, tam eksplodował i giermek jakiś taki zaniepokojony się wydawał. Kurde, ale można zjeść tego bossa, nie? Naprawdę, tymi obrażeniami. Zobaczcie, już po nim. No dobra, zostaje jeszcze ta z drugiej strony. Spróbujmy może objechać od frontu ten cały konwój, w którym, żeby było śmiesznie, już niczego nie ma. Mhm. Na trzy strzały aż jednym trafiłem. Niesamowita skuteczność w moim wykonaniu. Okej. A, będzie dalszy atak. Myślę, że odjazd już. A to super ofensywnie. Chcemy tą glewią pokonać, widzę. Znaczy, tak strasznie agresywnie jest nastawiony ten boss akurat. No, jak widać mu to popłaca niestety. Dobra, moja chwila na wyleczenie i regenerację many, super. Dobrze się zdecydował na objazd taki bezsensowny. O nie! Dobrze, że nie zaatakowałem. No to byłoby opłakane w skutkach dla mnie. O Boże, na szybki roll.
Co się stało? Aha, zeskok mu przerwał atak. Okej. No tak. No tam przecież było. Był dwadzieścia centymetrów wyżej, więc naturalnie musiał mu to anulować atak. No i dziękuję, dobranoc. Pokonano wroga. Duet wyeliminowany. <laughs> Mamy, słuchajcie, kamień kowalski starożytnego smoka, no i cały ekwipunek nocnej kawalerii. No, pod koniec gry właśnie mnóstwo tych kamieni można zdobyć. Ja to tak trochę krytykowałem przy pierwszym przejściu, bo przez praktycznie większość mega długiej gry nie mieliśmy ich w ogóle, a tu nagle ich sypie na koniec jak nie wiadomo co. Kruczo-czarna zbroja pokryta grubą warstwą zaschniętej krwi, noszona przez nocną kawalerię jeżdżącą na żałobnych ogierach. Nocna kawaleria, teraz, która teraz nocą przemierza ciemne trakty, była kiedyś dowodzona przez upadły omen i niosła śmierć wielkim wojownikom, rycerzom oraz czempionom. I powiem szczerze, ustawię to sobie. Jest trochę lepszy ekwipunek, ale myślę, że yy, dla maga to naprawdę, znaczy do maga to nawet pasuje. No tutaj Lionela możemy sobie zostawić, nogawice też Lionela niech będą, skoro mamy i tak średnie obciążenie postaci <laughs> jakimś cudem. E, to może być, myślę. Ja nie mam przeciwko temu jakby nic. Możemy nawet ustawić sobie takie nakrycie głowy, które fajnie się w sumie komponuje, zobaczcie, moim zdaniem przynajmniej, do całej tej postaci, nie? Taki mroczny, opancerzony czarnoksiężnik. <laughs> Fajne, nietypowe. Chodźmy sobie teraz odpocząć, aby po zmroku nie eksplorować tej lokacji. Aha, dobra. <laughs> Dałem się, dałem się zmylić. To jest punkt łaski. I w sumie mamy też tyle run, że levelowanie będzie jak najbardziej możliwe. Niech będzie witalność. Dlaczego? Dlatego, że no niedługo bossowie nam powiedzą dlaczego. <laughs> Dlaczego potrzebujemy H P więcej. Zdecydowanie więcej. A, no i w sumie nie odpocząłem. A tak bardzo tego chciałem. Do rana niech będzie, będzie najwięcej czasu na to. Hmm. Dobra, chodźmy. Dobrze, że mi ten zeskok nie anuluje jakoś tam przywołania strugi. Chcielibyście odcinek o jakichś takich moich oczekiwaniach odnośnie D L C do Elden Ring i prawdopodobnych scenariuszach, cóż to D L C może wnosić? Ja już dawno temu o tym opowiadałem w odcinkach, ale bym tak to mógł zebrać do kupy trochę, te wszystkie rzeczy, o których wspominałem i jeszcze jakieś takie inne prawdopodobne scenariusze.
Dobra. Żeby na spokojnie się zregenerować. Nawet na maksa. Amulet niezłomnego rogu. No proszę. Fajnie, że to wybuchnęło w tej sytuacji, bo miałem więcej czasu na to, żeby się jeszcze yy, zregenerować tą butelką. <laughs> No i są bardzo niebezpieczni. Yy, w sensie te skarabeusze nawet są <laughs> bardzo niebezpieczne. W tej lokacji wszystko chce nas uśmiercić. Dobra. Pojedziemy w tym kierunku. Pamiętam, że gdzieś po tej stronie było wejście do właśnie Pana Krwi, ale która to dokładnie miejscowa by była, no to się jeszcze okaże. Tu na pewno widać, że jest coś wartość, znaczy interesującego. Ruiny Yellow, Yellow Anix, okej. Mamy nawet posąg Mariki, co jasno sugeruje, że to nie jest najprostsze miejsce i trzeba przyznać, że tak faktycznie jest. No, szczury to szczury, ale... Znaczy szczury to jedno, <laughs> e, ale no te olbrzymy tutaj to coś znacznie, znacznie mocniejszego niż się wydaje. Zwłaszcza, że nie potrafią jeszcze cholera, jak to olbrzymy, skracać dystans, nie? A to jest ten taki olbrzym oszalały. Zobaczcie, co on odpierdziela. Oni byli na przykład na wulkanicznym dworze, byli na początku stolicy też, z tego co pamiętam. Nie, dobra, nie, tam były golemy, nie olbrzymy. Tam były golemy, coś innego. Ale on był na wulkanicznym dworze na przykład, ale chyba nie korzystał z szału wtedy, więc był troszkę słabszy. A nie, przepraszam, tam był jeszcze inny. Tam był taki jak Cthulhu trochę wyglądał, nie? Dobrze mówię? Chyba dobrze. No kurde. To będzie straszne. Dobra, szczury wyjaśnione. Cholera, miałem... Wow! To go wcale nie zblokowało. Miałem z ducha skorzystać tutaj. To jest straszne, że to przechodzi przez ścianę. Dobra, no niech będzie cisza, bo już mam ją ustawioną, ale muszę zmienić sojusznika i ulepszyć sobie w końcu. Jezu, gościu, ty budynku nie niż, bo ja chcę go pozwiedzać jeszcze.
Czemu ten drugi strzał nie trafił? Bo pierwszy okej. Ewidentnie w ścianę przywalił, ale drugi? Słabo. <laughs> Przerolował. Dobra, komicznie to wygląda. Trzeba przyznać. Oko Yeloth i złoty run. Okej, niech będzie regeneracja. Tam są kolejne olbrzymy. Hmm, tu już nic więcej nie ma. To jest bardzo, bardzo ważne miejsce. Tutaj jak dobrze pójdzie, to znaczy jak dobrze się ustawię, to dwóch zabijemy jednym strzałem. No właśnie. Na tym mi właśnie zależy. Żeby nie marnować punktów skupienia niepotrzebnie. Co to było? O. Czy ja będę w jego zasięgu cały czas? A, on się nie wyleczył. Jego pasek zdrowia nie był, jakby przestał być zredukowanym, nie? O kurde, ale ustrzelone. Nice. Możemy go dobić. Ej, co się stało? Czemu to go nie trafiło? Przepraszam bardzo. O, o. To ma naprawdę kosmiczny zasięg czasami. Czy ciemny księżyc rani aż tak daleko poleci? Nie wiem, przekonajmy się. O dziwo tak. Ale wydaje mi się, że z kometą znacznie lepiej wychodzimy mimo wszystko. No kurczę, najlepsze zaklęcie, jakie <laughs> mamy chyba. W największej ilości sytuacji to się po prostu naprawdę dobrze sprawdza. Nie jest to jakieś takie super sytuacyjne zaklęcie, tylko taka prostsza strzałka magiczna, zwykła, która naprawdę nabija świetne obrażenia. Kolejni oszalali wyznawcy. Materiały. Oczywiście też związane z szaleństwem. Czy konkretnie z płomieniem. Oszalałym płomieniem. Frenzied Flame. <laughs> Kamienny. Kurde, nawet nie wiedziałem, że ty się tutaj z kimś tłuczesz, przyjacielu. Dobra, jest i regeneracja. No i jest i kolejny olbrzym. I chyba nasze takie finalne miejsce, do którego tutaj od początku zmierzaliśmy, co? Czy nie? Nie. Zaraz. Gdzie jest to finalne miejsce ze skarbem w tej lokacji pobocznej? Muszę je znaleźć, bo to mi spokoju nie da. Myślałem, że je przegapiłem, że tu gdzieś było. To wyglądało jak iluzoryczna ściana, musicie się zgodzić. Boże, wydawało mi się, że mnie chce zaatakować tym. Ja jakoś tak się nigdy nie mogę przyzwyczaić, że mamy potwora po naszej stronie. Wiecie co? Jestem bardzo ciekaw. O! Czy twórcy sami wpadli na ten pomysł, aby mieć potwory po naszej stronie do przywołania, do przywoływania jako duchy? Czy zostali zainspirowani yy, przez ten nieoficjalny mod do Dark Souls trzy, który nagrywałem, gdzie też właśnie dużą rolę odgrywali przeciwnicy po naszej stronie. Grałem nekromantą wtedy i pamiętam, że właśnie często przywoły, przywoływaliśmy sobie sojuszników w postaci przeciwników, nie? Serio, jestem mega ciekaw, nie? Czy jakby... Znaczy to nie jest nic unikalnego, żeby, wiecie, przywoływać sobie stwora i mieć go po naszej stronie, no takie coś to już w grach od, nie wiem... No ja kojarzę gry, co mają dwadzieścia lat i takie coś było, nie wiem, Baldur's Gate, <laughs> Tibia i inne rzeczy, ale no w Soulsach tego jakoś tam od początku nie było, więc no jestem bardzo ciekaw, jak to było z twórcami. Kurde, wiecie co, znajdę tą lokację ze skarbem tylko i zaraz się zobaczymy, bo będę krążył i krążył. Dobra, słuchajcie, mam to miejsce. <laughs> To jest e, tutaj. Zobaczcie. Można w ten sposób wskoczyć. Porąbane, nie? Naprawdę bardzo dobrze ukryte. Trzeba przyznać. Ale kierując się tą zasadą, że zawsze w lokacji pobocznej musi być jakieś przejście do skarbu, na pewno to trafimy, no to takie coś trafimy i wszystko odnajdziemy. Tylko trzeba być wytrwałym. <laughs> Po prostu. E, to nie tutaj, to jest w inkantacjach. Inkantacja pochodząca od psychotycznych trzech palców gwałtownie wyzwala żółty płomień szału z oczu rzucającej osoby. Przytrzymaj, aby ogień trwał. Tę inkantację można wykorzystać podczas ruchu. Jest to materializacja nieznośnego bólu i niepowstrzymywanych łez e, tych, którzy cierpią przez płomień szału.
I moi drodzy, myślę, że tym oto bardzo optymistycznym akcentem możemy sobie ten odcinek zakończyć, ponieważ no, mamy taki fajny punkt spokoju. No i zbliżymy się, zbliżyliśmy się już do tych trzydziestu minut, także tutaj sobie zakończymy i jutro się zobaczymy o siedemnastej w kolejnym oczywiście odcinku z Elden Ring Czarodziejem. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał i zapraszam o dwudziestej godzinie jeszcze dzisiaj i oczywiście codziennie na The Last Hero of Nostalgaia, czyli naprawdę chyba jednego z najlepszych Souls-like'ów ostatnich lat. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczyska. Pa, pa! I to by było na tyle. Pamiętajcie, że moje materiały mogą powstawać dzięki wsparciu patronów. Jeżeli więc podoba Ci się to, co robię i chcesz tego więcej, a przy okazji masz ochotę zgarnąć nagrody, jak na przykład przedpremierowy dostęp do filmów, to rzuć proszę okiem na progi wsparcia, zaczynające się już od pięciu złotych na moim profilu Patronite, do którego link znajdziesz w opisie właśnie tego filmu. Serdecznie dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem.